Dzień dobry wieczór Państwu, dzień dobry wieczór Piotrze.
Dzień dobry wieczór, witam serdecznie.
Upał straszliwy, a w dodatku nie jest przyjemnie, bo obejrzeliśmy wspólnie z Piotrem najnowszą Wojnę Światów. No i przyjemnie nie jest, no bo po pierwsze akcenty wojenne, to wiadomo, nigdy przyjemnie, a po drugie to Państwu o tej Wojnie Światów opowiemy i to będą refleksje, no dla mnie przynajmniej druzgoczące. Druzgoczące, a Wojnę Światów jako książkę bardzo lubię. To była jedna z tych książek, które mnie kształtowały jako miłośnika science fiction, bo jest po prostu dobrze napisana. To już nie chodzi o język, bo język się mógł trochę zestarzyć, ale ona jest po prostu przemyślana, dobrze skomponowana, dobrze ta historia gra, a napisana była jeszcze pod koniec XIX wieku, więc facet wiedział, jak pisać. No mam niestety obawy, że w XXI wieku niektórzy nie wiedzą, jak to zamienić na fajną historię filmową. No bo tak naprawdę, jeśli chodzi o większe kina, to to jest trzecia z kolei ekranizacja Wojny Światów, pierwsza w latach 50. Ona jest taka do dzisiaj, no już dzisiaj może trochę bawić, ale jednak swój klimacik ma. Później była ta z Tomkiem Cruise'em i różnie o niej mówiono. Ja nie jestem jej miłośnikiem, ale też jakoś się nie wstrząsam oglądając. Natomiast mam wrażenie, że przy trzeciej odsłonie to jeszcze przez jakiś czas będę się wstrząsał.
No cóż, chciałoby się powiedzieć, że dzisiaj omawiamy klasyk nad klasyki. Pewnie Marek nam za chwilę jeszcze przedstawi kilka innych ciekawostek na temat literackiego pierwowzoru. Natomiast nowa interpretacja dzieła Wellsa pojawiła się na jednym z serwisów streamingowych. W roli głównej w Nowej Wojnie Światów znany raper i aktor Ice Cube. On jest kojarzony w większości z rolami komediowymi. Tutaj jednak w roli jak najbardziej poważnej. Tyle że film niepoważny. Dlaczego? Wydaje mi się, że żadne sci-fi w ostatnich miesiącach nie zostało tak brutalnie wychłostane przez widzów i przez krytykę, bo o ile jest tak, że opinie na temat filmów wśród widzów, recenzentów, te opinie internetowe, one są często bardzo różne. Tak w przypadku Nowej Wojny Światów trudno jest znaleźć cokolwiek pozytywnego i to nie jest przesada. Ale tak ci szczerze powiem, że na samym, samym początku, kiedy jeszcze nie wiedziałem, z czym się ten film je, to sam początek wydał mi się nawet interesujący.
Nie miałem aż tak złych przeczuć. Co prawda bardzo szybko się zorientowałem, że to jest taka produkcja po taniości, czyli opowiedzenie starej historii przez pryzmat nowych technologii, ale ja generalnie lubię takie filmy. Lubię filmy, w których się wykorzystuje nowe technologie albo wykorzystuje się internet do opowiedzenia pewnych strasznych historii. Tyle, że tutaj to jest jakieś horrendum, tutaj to jest w ogóle absurd totalny. Marku, może jeszcze zanim przejdziemy do rzeczy, to kilka słów o tym literackim pierwowzorze, no bo musimy wspomnieć, że oprócz tego, że mamy do czynienia z klasyką sci-fi, to również Wojna Światów wspominana jest bardzo często w książkach ufologicznych albo tych dotyczących kontaktu z obcymi, z powodu paniki, która wybuchła po emisji słuchowiska właśnie Wojna Światów w roku 1938. Opinie na temat tamtych wydarzeń są dzisiaj różne. Historycy nie podchodzą do tego tak jak jeszcze kilkanaście lat temu, że wybuchła panika. Raczej to były ograniczone ogniska, lokalne skupiska panikujących ludzi, którzy uwierzyli, że w radiu nadawana jest relacja o inwazji obcych. Tylko że tak, nie wiem, taka rzecz mnie zaczęła nurtować, czy są jakieś wyraźne elementy w tej nowej wersji, które by mocno nawiązywały do tego pierwowzoru, no bo tutaj wszystko się dzieje w naszych czasach. Ten film też nie jest tak do końca podobny do chociażby tego z Cruise'em. Które elementy byś wziął, że tak powiem, na tak, które ci się podobały? No bo tak jak powiedziałem przed chwilą, kiedy film wystartował, to myślałem, że to nawet będzie ciekawie. No po taniości, ale ciekawie. Ale srogo się zawiodłem.
Oj, ciężkie zadanie stawiasz przede mną, Piotrze, bo ja miałem tak samo. Pierwsze 15, może 20 minut, chyba jestem zbyt łaskawy. No a powiedzmy pierwszy kwadrans, to rzeczywiście był rodzaj takiej ekscytacji, ciekawości. O, jak oni to rozegrają? Te ekrany, a właściwie pulpity nakładające się na obraz głównego bohatera. To wszystko wydawało się, że może pożeglować w ciekawym kierunku. Ale pytasz, Piotrze, co tam na tak? No, niewiele, nie wiem, czy potrafię to wymienić, bo później zająłem się okrutną zabawą przy tym filmie, no czymś musiałem się zająć, okrutną zabawą polegającą na tropieniu idiotyzmów, kompletnych idiotyzmów. No i powiem,
Tak, o to też cię chciałem zapytać, ale w następnym wejściu.
No to chyba...
Bo wiem, że to twoja filmowa pasja.
No tak, ale tych idiotyzmów było tutaj tak dużo, że jeśli nawet coś dobrego było gdzieś tam w rogu sobie siedziało i płakało albo się śmiało, to ja tego nie zauważyłem, ponieważ stopień nagromadzenia głupot w tym filmie jest naprawdę duży. Duży, no i tak jestem delikatny. Powiem tak, ja cały czas miałem nadzieję jeszcze po tym kwadransie, że to się jakoś uporządkuje, że to pójdzie w lepszą stronę, że no jakoś to jednak się uładzi. Nie poszło w lepszą stronę. Cały czas powielano to samo i było to coraz głupsze. To, że film jest nieustającą reklamą, super giga reklamą jednej z platform, która zajmuje się dostarczaniem dupereli do mieszkań, różnych dupereli, w tym książek też, to jest zupełnie osobna sprawa i ja nie wiem, jak mogło do tego dojść. Ja rozumiem, że budżet filmu dzięki temu zyskał, ale już tak namolna i nachalna reklama w dziele, które się sprzedaje bądź co bądź widzom, no to chyba już troszeczkę przesada. Ale tej firmy na A jest tam naprawdę masa, masa. Poza tym z tych głupot, ja jednak będę się na tych głupotach skupiał, bo naprawdę nic dobrego o tym filmie do powiedzenia nie mam. Może ta technologia, może przez chwilę fascynowało mnie to, że da się aż tak kontrolować ludzi. No ale powiedzmy, za dużo różnych teorii spiskowych przerabiam i za bardzo mnie to wszystko interesuje, żeby stanowiło to dla mnie jakieś specjalne zaskoczenie, że czynniki rządowe pewnego państwa, wielkiego i mocnego, mogą z obywatelem zrobić wszystko, mogą go prześwietlić bez jego wiedzy, mogą go zamknąć w domu, mogą mu skasować oszczędności, cokolwiek sobie Państwo wymyślicie, to mogą. No takiej ekscytacji starczy, nie wiem, na 5 minut, 10, ja nawet nie wiem, czy nie przesadzam, natomiast to jest za mało. A z głupot, proszę Państwa, no pierwsze z brzegu. W pewnym momencie nad miasto lecą dwa bombowce. Mają zrzucić tam potężne bomby. Nie wiemy jakie, może atomowe, bo ma być bardzo wiele ofiar, ale nie podejrzewam, może jakieś powiedzmy takie wielkie bomby, jak to się na Afganistan czasami zrzucało, no jakieś takie potężne matki czy ojców wszystkich bomb.
więc ma pierdzielnąć potężnie. I co widzimy na przebitce na jednym z ekranów? Że ta sama armia, która wysłała te dwa bardzo nowoczesne bombowce, które są o kilka minut zaledwie od tego bombardowania, jednocześnie ta sama armia na miejsce do tego miasta wysłała śmigłowce i te śmigłowce unoszą się w powietrzu. Co by się stało, gdyby spadła bomba i taka konkretna z tym śmigłowcem, który byłby blisko epicentrum, to sobie Państwo tylko wyobraźcie. Takich, wiecie Państwo, to o różne rzeczy można podejrzewać armię amerykańską, ale nie, że to jest banda idiotów. Oni dosyć planowo działają. Owszem, zdarza im się czasami friendly fire, ale no, raczej jak działają na swoim terytorium, to raczej działają rozsądnie, chociaż jak sobie przypomniałem teraz, co się działo we wrześniu pewnego sławnego roku z dwoma wieżowcami i co się działo w przestrzeni powietrznej Stanów Zjednoczonych, to chyba będę musiał to, co powiedziałem przed chwilą, trochę jednak odszczekać. No więc traktujcie Państwo, że odszczekuję. W każdym razie takich różnych głupot i głupotek typu, że nagle ktoś sobie przypomina, że oni właśnie testują dostarczanie paczek za pomocą dronów i myk, myk, i ten dron polatuje sobie świetnie, chociaż dopiero facet się kształci, to on jednak dolatuje prawie tam, gdzie miał dolecieć i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest, no zapomniałbym, moja ukochana scena, gdzie pewnemu bezdomnemu za odwrócenie drona ofiarowuje się bon, czy jakiś kupon, czy jakiś coś za $1000 i on za te $1000 tego drona odwraca. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja wiem, że to się wszystko pozornie klei w tym filmie, no bo jakaś ciągłość jest, ale ja myślę, że w filmach tego rodzaju, w ogóle w opowieściach tego rodzaju nie chodzi o to, żeby się wszystko klepnęło i wszystko połączyło ze sobą, tylko żeby to się połączyło w sposób wiarygodny. A tego chyba w tym filmie najbardziej brakuje, czyli wiarygodności. Wiarygodności właśnie, bo my owszem na przykład widzimy żołnierzy, którzy strzelają do tych trójnogów, ale miasto jest jakby takie opustoszałe. Ja wiem, że się lepiej kręci, jak na ulicach nie ma ludzi, ale ja jednak nie jestem przekonany, że to miasto by aż tak opustoszało. No nie wiem, trzeba ten film po prostu zobaczyć, bo ja wiem, że jak ja teraz wyciągam to, co wyciągam z kontekstu, to ktoś może powiedzieć, och, tam się czepiasz, Żelkowski, no przecież mogło tak być. No tak, właściwie wszystko mogło być, Tylko to wszystko, co by mogło być, składa się na taki ciąg, który jest mało prawdopodobny. A powiedziałbym więcej, on jest prawie w ogóle nieprawdopodobny.
I jak słuchacie Filmotekarium, to doskonale wiecie, ile jest złego science fiction. Może nie zawsze takiego złego do szpiku kości, bo często są to źle zrealizowane historie. Często twórcom brakuje kasy po prostu i wychodzą filmy zrealizowane tak jakby połowicznie, no bo nie da się wszystkiego pokazać za daną kwotę. Twórcy Wojny Światów to tak jakby przewidzieli i oni się z widzem nie bawią, oni się nie szczypią w tangu. Od razu widzimy, że otrzymujemy film po taniości, zrealizowany z perspektywy stanowiska komputerowego. Tak, szanowni państwo, tam przez ponad 100 minut facet siedzi, ten Ice Cube w większości, klika, klika, dzwoni, rozłącza się, rozwija menu, prawym przyciskiem klika, wybiera coś, w międzyczasie ratuje świat przed kosmitami i swoją rodzinę też ratuje. No, przy czym, Marku, ja zauważyłem w pewnym momencie, że on tak się pieści z tym najeżdżaniem kursorem, że to jest tak wszystko pokazywane pieczołowicie, że oszaleć można. Powiedziałem początkowo, że myślałem, że ten film troszeczkę będzie ciekawszy, że się trochę udało, ale bardzo szybko twórcy się wysprzęglili z pierwszymi absurdami. Już na samym początku, wiesz, sytuacja na Ziemi jest podbramkowa, nie działają satelity, jakaś apokaliptyczna pogoda w ogóle, jakieś huragany takie ogniste, a oni tam tacy nieprzejęci, siedzą sobie, gadają jakby nigdy nic, oczywiście do momentu, jak się pojawiają kosmici. Ale to jest najmniejszy pikuś. Powiedziałem, że ten film został wychłostany, między innymi za ilość absurdów. I tam też jest, Marku, sporo absurdów technicznych również, to znaczy się, to może zostawimy naszym szanownym słuchaczom, jeżeli kiedyś podejdą do tej nowej Wojny Światów z Ice Cube'em, to pewnie szybko się zorientują, o co chodzi. Natomiast co jeszcze chciałem powiedzieć? No, po pewnym czasie nie byłem w stanie tego oglądać niestety świadomie. Te absurdy i taniość, przeciągające się sceny, gdzie ten bohater klika, klika, to jest tylko jedna z przyczyn porażki tego filmu. Dziwne jest natomiast to, że tam się pojawiają generalnie dość znani aktorzy. Tam gra też Ewa Longoria. Wygląda to może nawet tak, że twórcy filmu Wojna Światów wydali wszystką kasę na garze i musieli zrobić film o facecie, co siedzi przy kompie. Kto wie, może tak było.
Tylko że powiem ci coś takiego, co mi przyszło do głowy, co zresztą też przeczytałem w kilku komentarzach. Gdyby ten film został nakręcony w okresie pandemii albo miał premierę po pandemii, kiedy nas raczono podobnymi tworami, rozgrywającymi się często w zamknięciu, w jednym pomieszczeniu, takimi filmami bardzo oszczędnymi, to zaryzykuję stwierdzenie, że to by przeszło, to by się obroniło. Natomiast teraz, na tle już unormowanej sytuacji, Wojna Światów jest de facto antyfilmem. To znaczy, jeszcze raz, za pandemii pewnie by przeszła, bez echa by przeszła, bo bez echa, natomiast teraz spada na to potężna fala krytyki. Tego filmu nic nie ratuje, absolutnie nic. Czytałem też wśród komentarzy takie oto słowa, że czy przypadkiem nie mamy do czynienia ze swego rodzaju prognostykiem? Czy przypadkiem nie będzie tak, że filmy w ten sposób będą teraz kręcone, te filmy do streamingu, czyli przede wszystkim po taniości. No i jest jeszcze coś, na co trzeba zwrócić uwagę. To jest coś, czym próbowano może ten film deczko poratować, może też trochę zaskoczyć widza. To jest wątek ufologiczny. Tylko że to jest wątek ufologiczny odnoszący się do realnych wydarzeń, które się dzieją w naszym świecie, do pewnych miejsc, incydentów, tak, które przerabiamy albo obecnie, albo od kilku lat w ramach Disclosure. Tam widzimy, że jeden z bohaterów natrafia na foldery, w których mamy bardzo ciekawe informacje, chociażby o ranczu Skinwalkera. No nie wiem, czy one są ciekawe.
A, no tak, tak, tam jest cała lista teorii spiskowych. Ach, no wszystko, co mogłoby Państwa zainteresować, to na tej liście jest.
Tak. I może to jest takie nawiązanie do rzeczywistości i do tego, że ostatnią deskę ratunku wykorzystano, wplatając taki wątek. Tyle, że tego filmu nic nie ratuje. On jest nędzny i muszę powiedzieć, że dawno nie widziałem czegoś tak spapranego. Było złe science fiction, omawialiśmy niejednokrotnie filmy, które nie były atrakcyjne. Oto złe science fiction się dzieli na takie, które nie jest atrakcyjne, ale jakiś pomysł w tym jest, na takie, gdzie jest pomysł, ale nie ma pieniędzy, na takie, które jest po prostu złe, no i na takie, które właśnie dzisiaj omawiamy, czyli na Wojnę Światów. Myślę, że oni w ogóle nie mieli pojęcia, co chcą zrobić. To jest po pierwsze. Po drugie, wydaje mi się dziwne, że podjęli konkurencję z filmem z Cruise'em, który pomimo wszystko chyba był najbardziej zapamiętaną interpretacją, ekranizacją Wojny Światów. Przecież to, na co oni się porwali, to jest de facto samo zaoranie. Cóż jeszcze można powiedzieć? Nie uratował tego filmu ani Ice Cube, ani wątki spiskowe, ani kosmici. Nie wiem, ja bym jednak nie zachęcał do oglądania, dlatego że on jest cholernie długi i wydaje mi się, że to będzie naprawdę sroga strata czasu. Wystarczy sobie wejść na Google'a czy na jakikolwiek inny portal, gdzie się te filmy ocenia i zobaczyć, jakie są komentarze, że tam te dolne partie, <laughs> czyli jedynka i dwójka, to są najczęściej pojawiające się oceny.
Ja się pokuszę o taką zgryźliwą uwagę. Otóż mam wrażenie, że Hollywood, tak metaforycznie ujmując Hollywood, w każdym razie amerykańska produkcja filmowa postanowiła za wszelką cenę udowodnić, że dziesiątki lat, ponad setka już właściwie lat produkcji filmów oraz doświadczenia związane z opowieściami, z opowiadaniem historii, no książki, to wszystko ich nie interesuje i jest do wyrzucenia na śmietnik. Tak jakby ktoś tam doszedł do wniosku, że skoro już piszą scenariusze filmów, to już broń Boże nie czytajmy niczego. A tymczasem, i na tym będzie polegała pewna zgryźliwość, był sobie dawno, dawno temu taki pan, który się nazywał Campbell, Joseph Campbell, i napisał taką książkę Bohater o tysiącu twarzy. Cóż mówi w tej książce? Że, i to się sprawdzało gdzieś tak do lat 90., że wszystkie te filmy, które były kręcone według tej recepty, o której za chwilę powiem, one przecież nie były takie same, a jednak cieszyły się powodzeniem, przykuwały widza do tego, co pokazywały. Dlaczego? Ponieważ one opierały się na tak zwanym monomicie. Już za chwilę będę tłumaczył, o co chodzi. Ten monomit sprawiał, że chociaż mieliśmy różne fabuły, różnie toczące się, to one były konstruowane według pewnej ściśle określonej zasady. I można oczywiście tę zasadę wyśmiewać, mówić, że oczywiście tam przyrasta napięcie, w pewnym momencie spada, później znowu się podnosi, później znowu musi spaść i jeszcze i tak dalej. Jest cała recepta na to, jak to się robi, ale to działało. I w pewnym momencie, ja to obserwuję, bo ja ten monomit mam w głowie, w sensie jak się to konstruuje, nie będę teraz opowiadał, bo to nudne po prostu, lepiej książkę przeczytać, ale obserwuję te nowoczesne produkcje i one tak jakby chciały się tej regule przeciwstawić, powiedzieć, my jesteśmy mądrzejsi od Campbella, od wszystkich mędrków i my zrobimy to lepiej, bo my wiemy jak. Okazuje się, że ani nie robią lepiej, ani nie wiedzą jak. I ten monomit, o cóż tak naprawdę chodzi? Dlaczego to jest bohater o tysiącu twarzy? Otóż Campbell stawia taką tezę, że wszystkie opowieści, że te najważniejsze mity, które liczą w tysiące lat, pochodzą z całego świata, mają jedną strukturę, którą właśnie nazywam monomitem. To jest pewien sposób opowiedzenia historii, sposób kreowania bohatera, ścieżka bohatera, podróż bohatera, że tak naprawdę, w wielkim skrócie mówiąc, bohater wychodzi z pewnego miejsca, zatacza łuk i wraca do tego miejsca, ale już inny niż na początku. To tak bardzo, bardzo ogólnie mówiąc, trzeba by wejść w teorię literatury, to naprawdę nie jest to miejsce. Ale dlaczego o tym wszystkim mówię? Dlatego, że dokładnie w filmie Wojna Światów widać, że postanowiono to, mówiąc brzydko, olać. I o ile Herbert George Wells, który napisał Wojnę Światów, dokładnie zasadę sformułowaną przez Campbella, ale przecież nie przez Campbella wymyśloną, stosował, o tyle twórcy filmu absolutnie nie. Oni mają w nosie. No, wiedzą, że napięcie musi rosnąć i pod koniec musi spaść. Tyle wiedzą, no ale tyle to każdy z nas wie. Są jednak pewne niuanse, które się stosuje. To nie jest wiedza tajemna, bo powtarzam, Bohater o tysiącu twarzy, lektura powszechnie dostępna, zresztą nie jedyna mówiąca o tym wszystkim. I ta wyprawa bohatera z takiego zwykłego świata w świat niezwykły, po to, żeby wrócić tak naprawdę w to samo miejsce, ale odmienionym, wzbogaconym o jakieś tam doświadczenia, to jest niesłychanie ważne. Ja wiem, że rozmawiamy o filmie i to może do Państwa nie przemawiać, ale niech do Państwa przemówi to. Twórcy Wojny Światów, tej najnowszej, kompletnie nie mają pojęcia o tym, jak konstruuje się fabuły. I to widać, to po prostu widać. Co więcej, ja wiem, że bardzo wielu pisarzom również to nie wychodzi czasami, bo nie ma złotego środka i takiego przepisu na dobrą powieść. Czasami to się udaje bardziej, czasami mniej. Gdyby się udawało zawsze, to powstawałyby tylko bestsellery. No więc to nie jest przepis, ale przy tym natężeniu pokazywania nam złych filmów, ja coraz częściej dochodzę do wniosku, że to metaforyczne Hollywood doszło do wniosku, że podepczemy całe doświadczenie i cały dorobek i zrobimy nowy. Otóż nic nowego naprawdę nie powstaje i to jest w jakiś sposób jednak słabe, po prostu słabe, to się nie układa w historię, którą chce się oglądać. I ja rozumiem, że Herbert George Wells, kiedy tworzył Tu w Europie, no bo Anglia w końcu Europą jest, no to stworzył to pod koniec XIX wieku. Ale nie wiem, czy Państwo wiecie, że ta historia dotarła do Amerykanów dopiero w 1927 roku na łamach Amazing Stories, takiego pulpowego magazynu. Zobaczcie Państwo, tyle lat, 30 lat opóźnienia Amerykanów. To nic dziwnego, że 12 lat potem albo 11 lat potem można było stworzyć audycję. Orson Welles z kolei stworzył taką audycję i podobno przestraszył Amerykanów. Różne, różne głosy na ten temat słyszałem. Można to było, bo to była w miarę świeża historia. W Europie obawiam się, żeby to tak do końca nie wyszło, bo ta historia była po prostu bardziej znana. Ale no tak, Amerykanie zapóźnieni byli, ale ten film z lat 50., pomimo że dzisiaj trąci myszką, to on jednak zachowuje pewną dramaturgię i tę opowieść o bohaterze. Ten przepis na historię zachowuje. Zaczerpnięty pomysł prosto od Wellsa. Ten pomysł z Tomkiem Cruise'em, o już troszkę kombinuje, ale w gruncie rzeczy też jeszcze ta historia ma ręce i nogi. To, co nam prezentuje najnowsza odsłona Wojny Światów, to jest zaprzeczenie tego, że człowiek jest homo sapiens. Po prostu mamy takie wrażenie. Wiem, że to bardzo brutalnie brzmi, ale po prostu no musicie to Państwo zobaczyć. Ja wiem, że Piotr przed chwilą namawiał, żeby tego jednak nie oglądać. Nie, to jest tak zły film, że obejrzyjcie go Państwo i wyłączcie w pierwszym momencie, kiedy dojdziecie do wniosku, że autorzy filmu, reżyser i jego koledzy zaczynają was robić w trąbę. To będzie dosyć szybko, ale warto taki eksperyment zrobić, moim zdaniem przynajmniej.